Cześć, tutaj Jerzy Ro i Metody na Przeszkody. Zapraszam na podsumowanie dwa tysiące dwudziestego roku. Podsumowanie krótkie filmowe z komentarzem oraz wnioski i lekcje z tego mijającego roku, bo ten, jak mało który, dał pole do niezwykłych obserwacji, czasem znacznie głębszych lekcji, akceptacji, wychodzenia ze strefy komfortu i różnych innych doświadczeń, które myślę, że zostaną do końca życia. Także zapraszam na krótki przegląd i podsumowanie dwa tysiące dwudziestego roku. Au! Przede wszystkim ogromne dzięki za oglądanie kanału, za odwiedzanie, za korzystanie z metod, za kupione plany i nunchaka na straganie O C R, ale to o straganie będzie później. Także wielkie dzięki dla wszystkich tych, którzy oglądają, są na tym kanale, zasubowali albo nie, nieważne, ważne, że oglądacie. No i też dla tych, którzy napisali często w prywatnych wiadomościach podziękowania właśnie za metody czy za jakieś porady. Bardzo, bardzo ogromne dzięki i to jest super, super ważne dla mnie. Także dziękuję i polecam się na przyszłość. A teraz podsumowanie tego, tego roku dwa tysiące dwudziestego, który już dobiega końca. Pierwszy, pierwszy taki najważniejszy plan to było wykurować rękę. Konsekwencje siedzącej pracy, no zaniedb-, lekkiego zaniedbania, pomimo że ja tam wykonywałem te wszystkie ćwiczenia prewencyjne i, i mobilizację i tak dalej, to właśnie przeciążyłem ten bark, pojechałem do doktora Biernata, do Olsztyna, no i nie myliłem się, to jest mistrz niesamowity, czterdzieści lat doświadczenia w praktyce, w zasadzie w pięć minut było wiadomo, jaka jest dokładnie przyczyna tego bólu, co się stało, jak ćwiczyć. Po miesiącu zaleconych przez niego ćwiczeń był już, było po kontuzji. Kontuzja zaowocowała tym, że po pierwsze dowiedziałem się bardzo dużo, co puściłem dalej w czterech filmach z cyklu Prewencja urazów barku. No i, i to właśnie taki fajny wniosek z tej kontuzji, więc, więc warto czasem przekuć jakiś taki ból na jakąś wartość. Także tutaj po pół roku przerwy, a gdybym od razu do niego poszedł, byłoby znacznie wcześniej. Czyli ręka, wykurowanie ręki to był pierwszy plan, zrealizowany już w marcu. Następna sprawa, no to w marcu. Co w marcu? No wszyscy wiemy, co w marcu, nie tylko w garncu. No pandemia i lockdown. Lockdown, generalnie reakcja świata na tą pandemię moim zdaniem wyrządziła więcej szkód i problemów niż sama pandemia, no ale to jest jakby osobny temat. Ja straciłem z dnia na dzień pracę i to też um, było tutaj dla mnie ważne. No i co można byłoby zrobić? Co zrobić? No nie zastanawiać się, czy nie czekać, aż ktoś za, za mnie podejmie decyzję, jacyś politycy, tutaj tarcza piąta, druga, dziesiąta, kolejne zmiany, tylko no co mogę zrobić? No i tutaj zdecydowałem, że, że zacznę szyć maseczki. W odpowiednim momencie zacząłem, poprosiłem znajomych, przyjaciół o pomoc. Tutaj ogromne dzięki dla Magdy, która mnie nauczyła szyć, podała te pierwsze wskazówki, no dla Judyty, dla Marty i dla Marcina podziękowania za maszyny. No i on ponad osiemset maseczek, osiemset maseczek w kwietniu uszyłem, no i dzięki temu poczułem się i zostałem trochę przedsiębiorcą, więc to jest bardzo, bardzo fajny Fajny wniosek z tego, właśnie taka proaktywność, no a nie siedzieć i czekać, aż inni podejmą decyzję. No i co jeszcze? Kreatywność. Tutaj właśnie też jest to połączone z tą proaktywnością, czyli ja decyduję, kreatywność. No i co? No poodwoływali zawody, no więc zawody wirtualne i Spartan tutaj wyszedł naprzeciw. Nie tylko Spartan, ale on chyba pierwszy. No właśnie te Spartany w domu, osiem tysięcy schodów na klatce, jakieś takie kombinacje, multi-rig tutaj pod sufitem w domu i różne inne przeszkody. No można było się wykazać i zrobić takiego Spartana nawet nie wychodząc z domu poza klatkę. Generalnie ja też od dawna trenowałem w domu, ćwiczyłem w domu, więc jakby dla mnie to nie była nowość, że mogę trenować w domu. No, tutaj kwestia tego było, no jak się zachować w związku z tym, jak, jak zamknięte siłownię. Tutaj kwestia motywacji, też był o tym materiał, skąd ta motywacja, skąd ją czerpać, która może służyć, a która nie. Jakie jeszcze inne wnioski? Absolutny koniec z mediami informacyjnymi dla mnie. Ja od dziesięciu lat nie mam telewizora, od dawna nie słucham radia, ale odciąłem absolutnie wszystko właśnie, bo tak w jaki sposób tam są przekazywane te informacje, moim zdaniem jest bardzo niezdrowe. Także dieta niskoinformacyjna, kolejny level w tym roku, zdecydowanie tak, no bo chodzi tutaj o dbanie, dbanie o psychikę, a zdrowa psychika, zdrowe ciało i odwrotnie tutaj, to, to się bardzo, bardzo nakręca. Co jeszcze? Jakie były plany Ninja? Starty w zawodach Ninja w większości akurat o dziwo nie odwołano w tym roku, te formuły się sprawdziły. Ja ze względu na to, że oznacza to dla mnie podróżowanie transportem publicznym, tu się bałem ryzyka kwarantanny mimo wszystko, więc z wielu zrezygnowałem, na kilku byłem. Także to jest świetna sprawa. Casting Ninja Warrior. Odpadłem w tym roku. Wniosek taki, że no to nie jest tak, że oni pamiętają, co się w zeszłym roku powiedziało, tylko trzeba zagrać jeszcze raz tymi kartami. Ja się zafiksowałem na jednej historii, mając w ręce kilka jeszcze bardzo dobrych kart, którymi nie zagrałem, no i to jest ten wniosek na, na, na przyszły rok, żeby no, ponownie się ubiegać i, i o udział w programie. No generalnie dlaczego to jest dla mnie ważne? Ponieważ to jest lustro emocjonalne. Pierwszy program jak mało co mi pokazał właśnie w takiej soczewce skumulowaniu, że jednak uzależniam swoją wartość od, od wyniku. Czyli jakbym przeszedł wtedy ten pierwszy tor, no to wtedy bym się poczuł, a jestem dobry. No jak odpadłem w taki sposób, jak odpadłem, no to, no to się czułem źle. No i tutaj właśnie wartość uzależniana od wyniku, cały czas nad tym pracuję, więc może lepiej, że w tym roku jeszcze Ninja nie byłem. Myślę, że w przyszłym mam nadzieję, że będę. W międzyczasie pojawiły się już prawdziwe zawody O C R. Bożęciński Tytan Run, lokalny mały bieg, świetne przeszkody, chyba z Armagedona Active, czyli no profesjonalne, fajne przeszkody, kapitalna trasa, super klimat. Świetnie, naprawdę świetnie, bardzo polecam. Drugi start, drugi start to była Śląska Liga O C R. No, Śląską Ligę i w ogóle wszystko co na Śląsku, to ja całym sercem polecam. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy tam organizowali socjosów i No i w ogóle cały Śląsk, bo, bo tam się dzieje bardzo dużo i ja ogromnie lubię ten klimat. I Śląsk, Socjosi to właśnie też sala O C R, tam będą filmy. Dwie relacje z salki i relacja z toru zewnętrznego. Tam naprawdę jest masa, masa, masa zabawek standardowych i takich, których nie ma nigdzie indziej, więc bardzo, bardzo polecam te filmy, niedługo po, po nowym roku będą. Co dalej? Spartany. Spartany w Białce, absolutnie niezwykłe pod każdym względem organizacyjnym, przeszkodowym, pogodowym, klimatycznym. No co Spartan mógł, to zrobił i, i dał radę. No myśmy wrócili i z metodami, i z relacjami, z dwoma wolontariatami, relacjami z tego wszystkiego, także tutaj naprawdę było super. No i wreszcie spotkania z ludźmi, z widzami, można było normalnie pogadać, przybić piątkę, może nawet i przez folię gdzieś tam to było, ale, ale właśnie mimo wszystko spotkania z ludźmi, no to ta energia, ta energia wróciła. Potem było ultra. Ultra, czyli takie trochę spontaniczne wyzwanie, gdzieś z tyłu głowy chodziło, ale w tym terminie miały być inne zawody, więc ja tego nie brałem pod uwagę. Te inne odwołano, więc tak na dwa tygodnie przed uznałem, dobra, na spontana jadę. No i tutaj dzięki wielkie dla wszystkich, którzy pomagali, Dawidowi, tutaj Krzyśkowi, Michałowi za transport i no i generalnie ultra no było jak zawsze niezwykłą przygodą. Trzecie ultra i trzeci raz te same przekonania, czyli że nie dam rady, że jestem za mało przygotowany. No akurat rzeczywiście mniej się przygotowywałem, ale że to doświadczenie mi nie wystarczy i tak dalej. To ultra i rezultat, jaki tam osiągnąłem poniżej dwunastu godzin, to zmiażdżył wręcz te przekonania i to jest, to jest właśnie super, że, że można takie lekcje wyciągać z tego. Ja tam się popłakałem nieraz na trasie, tak pytając sam siebie, co jeszcze i jak długo będę potrzebował robić, żeby uwierzyć w siebie, prawda, żeby to zdobyć w końcu to zaufanie, żeby nie uzależniać tego od wyniku. No ten wynik akurat tutaj był kapitalną puentą, no poniżej dwunastu godzin dla kogoś, kto biega raz w tygodniu albo rzadziej nawet, to no, no dla mnie super. Także Spartan Ultra, rewelacja w tym roku, w przyszłym roku oczywiście planuję czwarty. Co jeszcze? Z takich ważnych wyzwań był Barbarian Pain. Barbarian Pain, czyli ten dwukrotny rejs. Bardzo się na niego ostrzyłem od dwóch lat, kiedy dwa lata temu pierwszy raz był, no w zeszłym roku nie. No i wystartowałem, będąc bardzo niezregenerowanym po tym ultra, bo dwa tygodnie po ultra był jeden wyjazd, gdzie nie dojadłem, nie dospałem. Była długa podróż, to, to po pierwsze, później krótka infekcja w konsekwencji, a trzy tygodnie po ultra były dwa wolontariaty Volo Spartan na Malino Brdo. Malino Brdo, no i tam rzeczywiście też dwa dni wstawania o trzeciej, znowu niedospanie, no i nie miałem jak się zregenerować, no i później na tym painie, no <laughs> ledwo chodziłem, zanim wystartowałem, więc do tego jeszcze trudne warunki, dużo wody, ale biorę w ciemno drugi raz, jak tylko będzie. To cieszę się, że ukończyłem, tak, dla ciekawostki tempo na ultra to było trzynaście i pół minuty na kilometr, średnie z całego biegu pięćdziesiąt dwa kilometry, chyba czy pięćdziesiąt cztery nawet nie, a pięćdziesiąt dwa powiedzmy, a na Barbarianie było dwadzieścia i tam było osiemnaście minut na kilometr. osiemnaście minut na kilometr to jest spacer. Naprawdę powolny, spokojny spacer. To jest właśnie osiemnaście minut na kilometr, więc to daje taki obraz, no, w jakim, w jakiej tam byłem dyspozycji fizycznej, także, Także cieszę się, że dałem radę i z przyjemnością wrócę, jak tylko Pain pojawi się ponownie. No nawet jeśli się nie pojawi, no to na zwykłego Barbariana też pojadę, bo to, bo to zawsze jest ciekawa, ciekawa sprawa. No super przeszkody, więc, więc Barbarian zawsze, zawsze bardzo, bardzo chętnie. Co dalej? Co w tym roku jeszcze dla mnie było takie ważne i było też pewną konsekwencją tego, że zacząłem szyć te maseczki i stałem się takim mini przedsiębiorcą, no to właśnie wyciągnięta z tego lekcja, no to jest stragan O C R. Postanowiłem tutaj sprzedawać swoje chwyty, takie, na których od dawna trenuję. Także ogromne, ogromne dzięki dla wszystkich tych, którzy te chwyty kupują, kupowali, na nich trenują. Powodzenia oczywiście i wierzę, że będzie im madło po nich. No, ja na nich trenuję od dawna i fajne efekty, także tutaj, także tutaj dzięki ogromne za to i także dzięki za wszystkie kupione plany u mnie, ponieważ no, układanie tych indywidualnych planów też jest dla mnie bardzo ważne. Cieszę się, że, że Wam pomagają. Tutaj dzięki za wielkie, wszelkie relacje na temat tego, co, gdzie i jak, progresu, jak poszło. Tutaj w szczególności pozdrawiam Jacka, który no, szczegółowo raportuje, jak, jak mu idzie. Gratulacje niesamowitego progresu i powodzenia, powodzenia w przyszłym roku. A jeżeli ktoś się waha i chciałby się przygotować do jakiegoś biegu, czy wzmocnić chwyt albo obręcz barkową, to, to zapraszam po, po plan treningowy. I tutaj ten plan treningowy wzbogacony już o wiedzę z kursu S G X. Zostałem, zostałem oficjalnie już certyfikowanym trenerem Spartan S G X, także wdrażam tą wiedzę również w tych planach. No i są one jeszcze bardziej pełne, jeszcze będą skuteczniejsze dla Was, więc... A o zostaniu trenerem S G X to będzie osobny materiał, jakie mam plany, co, gdzie, jak się w tym wiąże. Tak samo będzie droga do tego, co zrobiłem, co trzeba było, co zdać, gdzie i jak, żeby, żeby nim zostać. Ale to jest temat na osobny film. I co jeszcze w tym roku z przeszkód, to takie ważne było zrobienie lotu na dwa sześćdziesiąt. To jest to, to był taki mój cel bardzo, bardzo ważny, żeby ten lot na dwa sześćdziesiąt zrobić. W grudniu, w grudniu przeleciałem dwa sześćdziesiąt, tutaj wielkie dzięki dla, dla Darka za, za właśnie pomoc i wsparcie mentalne podczas tej próby. No i też dla Łukasza Wańczyka, od którego od dawna się uczę techniki tej przeszkody i nie tylko, to są tacy moi tutaj jedni trenerzy idole, także wielkie dzięki dla Was i pozdrowienia. No i tyle, tyle by było takiego podsumowania. Oczywiście długo bym mógł gadać, bo ja, bo ja lubię gadać, ale to będę sobie pogadam jeszcze w następnym filmie, który będzie właśnie jakby łączy się z tym, bo chodzi o, o cele, jak realizować cele. Wbrew pozorom, no, mamy taki synonim, że postanowienia noworoczne pozostają na papierze najdalej w lutym. No i co zrobić, żeby je zrealizować, jakie tam mogą być rzeczy, które pomagają, co nie pomaga. O tym będzie we czwartek. A tymczasem wielkie dzięki dla wszystkich, którzy oglądają, śledzą kanał, korzystają z porad, korzystają z, tak samo z moich chwytów, kupują te chwyty. Wielkie dzięki ogromne tutaj za wsparcie dla mnie, ponieważ w tym roku, kiedy nieraz moja praca wisiała na włosku albo nawet się z niego zrywała, było to dla mnie bardzo, bardzo ważne. Też i również to finansowe wsparcie przez właśnie plany i Stragan O C R, a z drugiej strony chcę to rozwijać dalej, bo jeśli to będę rozwijał, to biznesowo też będę mógł i zainwestować więcej w siebie i jeszcze więcej wiedzy Wam w związku z tym przekazać, więc bardzo, bardzo dziękuję.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Au!